Projekt ROSzEFS polega po pierwsze na promocji informacji Europejskiego Funduszu Społecznego, po drugie na szkoleniach, a po trzecie na animacji i na doradztwie, na kreowaniu dobrych pomysłów, na inspirowaniu partnerstw lokalnych.
Tytuł projektu to Wiatr w żagle okrętu Zdolny Śląsk. Wiatrem mają być właśnie pozyskane środki z Europejskiego Funduszu Społecznego przez podmioty działające na obszarze Dolnego Śląska.
Jako fundacja już od dłuższego czasu przymierzaliśmy się do złożenia wniosków, w związku z tym bardzo ucieszyłem się, kiedy znalazłem takie szkolenia i mogłem wziąć w nich udział.
Uczestnicy mają możliwość skorzystania z tych szkoleń, warsztatów blisko miejsca zamieszkania, czyli nie jest to tylko w stolicy regionu, we Wrocławiu, ale też w różnych innych miejscowościach.
Szkolenia realizowane są w czterech głównych miastach regionu: Wrocławiu, Jeleniej Górze, Legnicy i Wałbrzychu.
Pierwsze warsztaty, w których uczestniczyłam, mi bardzo dużo dały, naprawdę rozjaśniły mi wszystko. Także poczułam się w miarę swobodnie i teraz no myślę, że każde kolejne będą mi uszczegóławiać to.
Merytorycznie rozpracowujemy projekty, które chcemy złożyć, sprawdzamy, czy są one zgodne z założeniami programowymi Europejskiego Funduszu Społecznego pod okiem trenera, który nam oczywiście pomaga. Zastanawiamy się, jakie są problemy do pokonania. Kiedy mamy już opracowaną część merytoryczną, następuje praca nad budżetem i to jest w zasadzie największa część szkolenia.
Małe grupy do 15 osób umożliwiają pracę nad projektem, czyli prowadzenie już takich zajęć warsztatowych, a nie tylko typowych wykładów.
Szkolenia prowadzone są głównie metodami warsztatowymi, gdzie uczestnicy mają możliwość dotknięcia projektu z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Nie jest wymagana żadna specjalistyczna wiedza do tego, aby wziąć udział w szkoleniu. Wydaje mi się, że tak naprawdę chęć, motywacja i umiejętność, znajomość tabliczki mnożenia.
Programy szkoleń przewidują przekazanie kompleksowej wiedzy na temat wdrażania Europejskiego Funduszu Społecznego w Polsce, w jaki sposób stworzyć projekt, w jaki sposób napisać wniosek, aby okazał się on skuteczny, a więc uzyskał dofinansowanie.
To jest już drugie szkolenie, w którym biorę udział, prowadzone przez tego samego trenera. Jak do tej pory udało nam się wykorzystać wiedzę w praktyce, co prawda na razie nie do EFS-u, tylko złożyliśmy wniosek do Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, ale wzorowaliśmy się właśnie na tych materiałach, które tutaj otrzymałem i wiedzy, którą mogłem pozyskać.
Certyfikat, który otrzymają, to też jest cenne, ponieważ pozwala budować tym osobom odpowiednie portfolio, z którego już wynika, że mają pewne kwalifikacje.
Gdyby nie te szkolenia tutaj, które są po pierwsze bezpłatne, po drugie tak łatwo dostępne dla nas mimo wszystko, bo na miejscu nie trzeba nigdzie wyjeżdżać, to nie mogłabym składać tych projektów, które już tutaj w zasadzie część się realizuje, część szkoleń już prowadzimy, część jest teraz na przykład na Komisji Oceny Projektów w Dolnośląskim Wojewódzkim Urzędzie Pracy. Także w zasadzie te sukcesy przekładają się już na konkretne projekty.
Jak najszybciej będziemy składać wniosek właśnie do Europejskiego Funduszu Społecznego, bazując na materiałach i informacjach, które wypracowaliśmy na szkoleniu.
Takie osoby będą poszukiwane na rynku, już są poszukiwane z doświadczeniem, umiejętnościami z zakresu przygotowywania i później już wdrażania projektów, które mają dofinansowanie, czy z Europejskiego Funduszu Społecznego, czy z innych programów unijnych.
Oprócz szkoleń oferujemy usługi konsultacyjno-doradcze dostępne na bieżąco w trzech naszych regionalnych biurach we Wrocławiu, w Wałbrzychu i Jeleniej Górze. Usługi świadczone są przez doradców wyszkolonych m.in. w ramach programu EuroNGO.
Co środę regionalny animator wyjeżdża na usługi wyjazdowe, gdzie prowadzi doradztwo w siedzibie projektodawców zainteresowanych tego typu usługami. Również takim zewnętrznym działaniem są seminaria ROSzEFS, seminaria informacyjne promujące Europejski Fundusz Społeczny i projekty, które w ramach tego funduszu można tworzyć.